Hejka. Dzisiaj czas na podsumowanie Keewaya X-Lite'a. Właśnie wspinam się na jedyny chyba, no nie, na pewno jedyny na Opolszczyźnie wulkan. Tak, mamy na Opolszczyźnie wulkan, co prawda wygasły i w zasadzie chyba przesunięty przez lody, które tędy przechodziły. Natomiast tak, jest to wulkan i nazywa się Góra Świętej Anny, czy kiedyś Góra Chełmska. To jest dość fajne miejsce, bo mamy płasko i nagle pojawia się góra, na której bardzo fajnie możemy sobie pośmigać po zakrętach. Zobaczymy, jak asfalt, bo z tego co pamiętam, to tam dalej jest już troszeczkę gorszy. Ale jak na razie widzicie, że K-Light sobie daje radę. A na razie zakręty małe i nie pod górkę, więc spokojnie. Ale tutaj silniczek 125 z Hondy CB na łańcuszku rozrządu. O, i dobry asfalt się skończył. Natomiast bardzo fajnie wybiera też dziury zawieszenie, więc spoko. No tutaj troszkę zwolnimy, bo naprawdę nie dość, że ślepy zakręt, to jeszcze dziurawy. Ale naprawdę idzie bardzo fajnie się złożyć. Na takich zakrętach jak te, no właśnie trochę dziur, musicie jedynie uważać, jak macie dłuższe obuwie, bo trzymając buty troszeczkę w dół, możemy nimi zahaczyć właśnie o asfalt, bo motocykl bardzo fajnie się składa, bardzo dość głęboko idzie wejść. No to jak widzicie, już się zaczynamy wspinać. Na trzecim biegu bez problemu idzie pod górki, pod wzniesienia. Nie brakuje mu mocy, pewnie na czwórce by też szedł do góry. Natomiast o, szykana, redukcja, no to zakręt w lewo i zakręt w prawo i na trzecim biegu elegancko idzie te winkle pokonywać. Dobra, skupimy się. Opony się trzymają, wiadomo, nie jest też mokro, a więc idzie. Chociaż asfalt też nie jest za ciepły, ale widzicie, że całkiem fajnie tutaj on idzie. Hejka, witam Was z Góry Świętej Anny. To jest jedno z wzniesień tutaj Opolszczyzny. Jest to wygasły wulkan, jak to się tutaj w okolicy u nas mówi, ale tak naprawdę ten wulkan, to rzeczywiście jest to góra wulkaniczna. Natomiast ona tutaj nie stała i ona została przepchnięta tutaj przez lodowce, które przechodziły przez ten teren, przepchnięta cała góra w całości. Znajdujemy się w tej chwili na takim balkonie. To się nazywa geostanowisko kamieniołom nefelinitu. Tam na dole jest ścieżka dydaktyczna, można sobie pospacerować tą ścieżką, zobaczyć jakieś skamieliny.
które tutaj są uwięzione w tym nefelinicie. Są tu znajdowane różne właśnie no, skamieliny różnych zwierząt. Dosyć ciekawe miejsce. Ciekawe miejsce na wypad weekendowy. Jest tu też pomnik Powstańców Śląskich, bo tutaj też to powstanie śląskie, które chciało wyzwolić ten teren spod okupacji niemieckiej, miały miejsce. Tu jest w przygranicznych wioskach jeszcze dalej starsi ludzie opowiadają właśnie, jak to tutaj było. Natomiast tu na Górze Świętej Anny jest właśnie taki właśnie pomnik. Natomiast ja tu dzisiaj przyjechałem czymś, co się bardzo fajnie nadaje na okoliczne wycieczki, ale również też dalsze wypady, myślę. Przyjechałem tutaj na Keewayu model X-Light. Motocykl ten otrzymaliśmy na test od importera tych motocykli do Polski, firmy Motorland. Ja go mam już tydzień ponad, zrobiłem nim 150 km w tej chwili i z każdym kilometrem mam większą frajdę jeżdżąc tym sprzętem. Jest on, myślę, dobrze wyceniony na aktualne warunki, do tego co ma, do tego co oferuje. Natomiast jak widać, jest to klasyczny motocykl, typowo taki jak były kiedyś, z wyglądu klasyk, nie ma żadnego dziwienia. Natomiast jeśli chodzi o technologię, która tutaj jest, o technikę, o to, co on oferuje, ma więcej niż te klasyczne motocykle, które znamy. Więc jeśli ktoś szuka klasycznego wyglądu motocykla, to jak najbardziej tak. Mamy tutaj nowoczesny wyświetlacz, to pokażę, jak będę go miał z bliska. Natomiast nie jest też motocyklem zbyt małym. Tutaj jeśli chodzi o 125, wiadomo, problemem jest wzrost. Jeżeli mamy, ja mam 1,82 m wzrostu i na niektórych 125 wyglądam źle. Natomiast 125, no, w związku z tym, że oferuje relatywnie małą moc, jeśli chodzi o motocykle, no bo to jest rzędu 10-15 koni, jeśli chodzi o 125, niektóre mają tam 9, ten akurat ma 11,1 czy coś takiego, 8,3 kW. No to wiadomo, że też nie można przesadzić z masą. Jeżeli chcemy mieć duży motocykl, to musi ważyć, żeby wyglądał, tak? I tutaj musimy inżyniersko do tego podejść. Ten motocykl waży 143 kg, co na 125 nie jest źle. Raczej jest to jeden z niższych mas, jeśli chodzi o 125. A gabaryty ma całkiem, całkiem rozsądne, bym powiedział. No musicie sobie sami ocenić, jak ja wyglądam na tym sprzęcie. Tak jak mówiłem, silniczek tutaj generuje nam 11,1 konia mechanicznego, 8,3 kW. Ja tu na liczniku zobaczyłem maksymalnie 104 na godzinę, ale wiadomo, że ja robię za żagiel, tak? Siedzę na motocyklu wyprostowany. Nigdy do testów prędkościowych, o których Wam mówię, nie schylam się tutaj na dół. Natomiast jeżeli jest, jak jest wzniesienie, czy jakiś wiatr z przodu, wiadomo, że to 11 koni, no nigdy nie da nam tego, co dałoby koni 15 w innych sprzętach porównywalnych. Natomiast zawsze powtarzam w tym momencie, że jeśli chodzi o różnicę między 11-konnym a 15-konnym motocyklem, jeżeli nie mamy owiewek, jeśli mamy taki sam kształt motocykla, to między 11 a 15 koni mechanicznych będziemy mieć różnicę tylko i wyłącznie w przyspieszeniu i ewentualnie w tym, że będzie nam się lepiej pod górkę wjeżdżało. Motocykl, który tutaj pokazuję, jest marki Keeway. Co to znaczy, że jest marki Keeway? To znaczy, że jest marka Keeway, która kupuje motocykle w różnych fabrykach i sprzedaje je pod swoją własną marką. Dlaczego mówię w różnych fabrykach? Kiedyś, jeszcze parę lat temu było tak, że praktycznie Keeway sprzedawał tylko i wyłącznie motocykle marki Qianyang. Był silnie z nią powiązany. W tej chwili już pojawiają się u nich sprzęty też kupowane od innych producentów, natomiast ten akurat omówiany, pokazywany Wam model jest produkowany przez Qianyang. Jakie to ma znaczenie? Znaczenie ma to takie, że Qianyang należy do tego samego koncernu co Volvo i do tego samego koncernu co Benelli. Więc tutaj, jeżeli chodzi o części, niektóre części są współzamienne, niektóre są oczywiście niezamienne, bo to nie są te same marki. To jest coś podobnego, jak mamy koncern Volkswagena, który jest właścicielem Seata, Volkswagena i Skody i niektóre części chyba jeszcze Audi i niektóre części są po prostu montowane w tych samych pojazdach, mimo tego, że są pojazdy różnych marek. Tu jest bardzo podobnie. Natomiast jeżeli chodzi o Qianyang, to Qianyang od lat robi bardzo dobre motocykle, bardzo dobre jakościowo, nie psujące się i dobrze wycenione też. Tutaj, no tak jak pamiętam, jako nastolatek pojawiały się u nas w Polsce skutery marki Keeway. To były jedne z lepszych skuterów, na które było nas ewentualnie jeszcze stać. Z tych chińskich, gdzie i tak większość ludzi mówi, że to nie jest Chińczyk Keeway, tylko to jest Koreańczyk, bo na pewno Chińczycy takiej dobrej jakości nie robią. I to już było jakieś 15 lat temu, więcej, bo 15 lat temu to ja nie byłem nastolatkiem, tylko z 20 ponad lat temu i wtedy już Keeway w Polsce był. Tak. Więc myślę, że o tej marce tyle. Pokażę Wam go teraz z bliska. No to czas na omówienie motocykla z bliska. Słuchaj, zacznijmy sobie od lampy. Lampa jest pełna na LEDach. Mimo tego, że motocykl ma wygląd klasyczny, to mamy tutaj już LEDy. Jak sobie je włączymy, to są do jazdy dziennej, obrysóweczki. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie się prezentuje. W środku mamy lampy napis Keeway. To też bardzo ładnie środkowane aluminium, bardzo ładnie to wygląda. Taki detal, nie? Ale bardzo, taki drobiazg, ale bardzo fajnie wyglądający. Tutaj mamy kierunkowskazy, też na LEDach, żadnych banieczek już nie mamy, nie musimy wozić ze sobą żadnych zapasowych żarówek. Jak sobie patrzymy teraz na przód, to mamy tutaj kółko, o patrzcie, 18 cali. Kółko 18 cali to bardzo fajna rzecz, bo bardzo dobrze wybiera nierówności. Oczywiście nie mamy tutaj zawieszenia upside down z przodu, tylko klasyczny widelec, normalne zawieszenie. Natomiast mamy tutaj oponę 18-calowe koło. Oponę mamy o bieżniku crossover, czyli mamy kostkę, która nadaje się do jazdy po terenie w jakimś tam piasku, jest w stanie się dobrze trzymać. Natomiast te kwadraty tutaj między tymi przerwami, te kostki są dosyć duże, więc dzięki temu mamy też znośną przyczepność na asfalcie. Oczywiście to jest taka opona na to i na to, więc nigdzie nie będzie idealna, no ale jeżeli jeździmy po trasie i troszeczkę wolimy zjechać sobie z tego asfaltu na szutry, bez problemu takim sprzętem możemy sobie pojechać. Jak na Keewaya przystało, pamiętam jeszcze te Keewaye TX, który chyba już teraz nie ma w ofercie. Mamy tutaj bardzo grubą tarczę hamulcową, naprawdę jest tutaj fajna, gruba tarcza, na długo powinna starczyć. Nie jest też zbyt mała, mimo tego, że wydaje się, że jest mała, bo koło jest duże, ale tutaj mamy też dość, dość dużą tą tarczę, ona bardzo fajnie tutaj nam ten motocykl zatrzymuje. Przy tym zawieszeniu, zawieszenie jest dosyć miękkie, więc tutaj przy ostrzejszym hamowaniu motocykl nam nurkuje do przodu. No ale coś za coś, albo mamy komfort, tak, wybiera fajnie dziury i przy hamowaniu jest miękki, no albo mamy twarde zawieszenie i wtedy hamujemy lepiej, motocykl nam nie nurkuje do przodu, no ale tak jak mówiłem, coś za coś. Opony, które tutaj mamy, są marki CST, Qingshen Tire. Nie bać się tej nazwy. Qingshen Tire to jest też firma, która sprzedaje, która produkuje opony pod marką Maxxis, które też nie są najgorsze, powiedzmy, są dosyć dobrze postrzegane. Oczywiście nie jest to żadna markowa opona, natomiast Qingshen Tire'y dosyć dobrze trzymają się drogi. Na Qingshen Tire'ach zrobiłem kilkadziesiąt tysięcy kilometrów i naprawdę, jeżeli wiemy, jak co mamy, to one nie są naprawdę wcale takie złe. Oczywiście trafiają się jakieś inne chińskie plastiki, które źle się trzymają drogi. Qingshen Tire taki nie jest. Z tego, co mi się wydaje, chyba nawet Honda, któraś z Hond 125 wychodziła seryjnie na Qingshen Tire'ach i było dobrze i też nikt nie płakał. Także myślę, że jest ok. Z przodu mamy matowy, mały, ale bardzo zgrabny, mały, zgrabny błotnik. Co do matu, mat ciężko utrzymać w czystości. Takie mam zdanie, że błyszczący lakier łatwiej umyć, no ale ten mat tutaj z połączeniem z błyszczącym bakiem daje bardzo fajny efekt. Tutaj dojdziemy sobie, o popatrzcie, do tabliczki znamionowej. Tak jak wspominałem, Qianyang Keeway Europa ZRT, TSY, początek to jest TSY, to znaczy, że T to jest Włochy, Węgry, SY to już oznaczenie jest właśnie tej fabryki Keeway. 8,2 kW mamy tutaj napisane, czyli 11 Przecinek coś tam konia mechanicznego. Te 11,1, bo tam 11,13 chyba czy coś, tego konia mechanicznego generuje nam tutaj silniczek o pojemności 125. Jest to silnik klonowany, kopiowany, bazowany może na, bo 1 do 1 to na pewno już nie jest, na Hondzie CB. Na łańcuszku rozrządu. Skąd wiemy, że jest łańcuszek rozrządu? Dlatego, że tu jest napinacz. Ja nie dotykam, bo silnik jest gorący. Tu jest napinacz tego łańcuszka. Łańcuszek sobie tutaj sobie chodzi góra, dół, góra, dół. Tutaj mamy zębatkę, która nam napędza wałek rozrządu, który jest u góry. Tu pod tymi klapkami mamy dostęp bardzo fajny do regulacji zaworów. No ten dosyć fajny, drugi może troszkę trudniejszy, ale też myślę, że bez ściągania baku dałoby się ustawić. Chociaż nie wiem, czy bak ma jakieś bardzo skomplikowane mocowanie tutaj. Może nie. Tak, silnik. Idąc dalej, no to mówię, tutaj mamy całkiem, całkiem lekką konstrukcję, więc nie spodziewamy się tutaj jakiegoś grubego wahacza, grubej ramy. No ale to jest skrojona 125, to jest motocykl po 125, nie po 250. Te solidne ramy, te ciężkie motocykle zwykle są 250, 300, w których wsadzono silnik 125. Ładnie wyglądają, są duże i masywne, ale przez to, że są duże i masywne, więcej ważą, wolniej jadą. Coś za coś. Tu mamy 125, to jest dość, dość fajne, bo ten podnóżek jest dosyć szeroki, ale jeżeli mamy duże nogi, duże stopy, ja mam 46 buty, to jak się ostro składam w zakręt i mam ten but wsadzony w ten sposób, no to jestem w stanie czubkiem zahaczyć o asfalt przy mocnym złożeniu, tu trzeba troszkę uważać. Czego się już mało spotyka w tej chwili w 125 piątkach, to jest to, że mamy tutaj stopkę centralną. To jest fajna rzecz, jeśli chodzi o serwis. Łatwiej się smaruje łańcuch, łatwiej się wymienia oponę. Po prostu jest dodatkowy tam, nie wiem, kilogram wagi, ale nie szkodzi. Czasami warto to mieć. Nie jest to najtańsza 125, w związku z tym mamy tutaj już rozwiązanie, które znamy z droższych, czyli mamy stopkę boczną, na której jest zamontowany czujnik. Polega to, no ten czujnik działa w ten sposób, że jak mamy włożoną stopkę boczną i wbijemy pierwszy bieg, to silnik nam zgaśnie. Czyli nie pozwoli nam motocykl odjechać z rozłożoną stopką boczną. Co jest też fajne, bo w tych tańszych sprzętach jest tak, że jak rozłożona stopka boczna jest, to niezależnie jaki bieg macie wbity, to ona po prostu silnik się nie odpali. To jest oczywiście uproszczone wtedy, natomiast nie umożliwia nagrzania silnika w garażu przed wyjechaniem. Jeżeli byśmy jechali jesienią, zimą, no to warto sobie ten sprzęt jednak postawić w garażu na 30 sekund, na minutę odpalić, wsiąść, nim ubierzemy kask, rękawiczki, on już będzie lekko zagrzany, można z nim sobie pojechać.
Dobrze, idąc dalej dla pasażera mamy też dosyć szeroki podnóżek. Nie jest może długi, ale tutaj jest szeroki. Dość powinno być wygodnie. W moim na przykład Benelli są tylko takie małe szpileczki tutaj, gdzie jest tylko na chwilkę coś przewieźć. Tutaj można z kimś pojechać kawałek dalej. Myślę, że będzie mu wygodnie, szczególnie, że tu już jest montowany ten podnóżek do ramy, a nie do wahacza. W tych najtańszych całkiem sowieckich piątkach jest często montowany do wahacza, to jest w ogóle dramat. Tutaj już nie, no to jest Keeway, to nie jest byle jaka jakaś. Nawet po spawach widać, po tym, że tu rdzy nie widać, że jest ten sprzęt naprawdę bardzo fajnie, solidnie wykonany. Tutaj nawet taki drobiazg jak tutaj ta guma, po którą mamy śrubę do regulacji do ośki, potem która się luzuje do regulacji mocowania, jest w miejscu guma, zabezpieczenie przed jakimś przypadkowym uszkodzeniem. Tutaj mamy łańcuch. Łańcuch jest zwykły, nie jest o-ringowy. Jest tutaj zwykły łańcuch, no ale też nie ma oszałamiającej mocy. Poza tym też przypuszczalnie zakładano w tym sprzęcie, że ten sprzęt będzie jeździł też troszeczkę po piasku, no bo dlatego też takie opony tutaj są, że może jechać po jakimś szutrze, po jakimś piasku i jeżeli byśmy mieli tu łańcuch o-ringowy, to wtedy bardzo szybko byśmy zajechali te gumki, te uszczelniacze, które są w tym o-ringowym łańcuchu, właśnie przez piasek, który tam by się dostał. A tutaj mamy zwykły łańcuch, nie ma z tym najmniejszego problemu. Gdzieś tam widziałem, chyba nawet jest to właśnie, tu jest, o, to jest łańcuch na spinkę, czyli wymiana jego też nie wymaga jakiejś zakuwarki, to też jest na plus. Z tyłu opona Jinxen Tire również, koło wielkości 17 cali, bardzo fajnie wybiera dziury. Zawieszenie dosyć miękkie, mówiłem, ale to jest kwestia komfortu. Troszkę ten tył można sobie usztywnić, tutaj jest regulacja jeszcze, można sobie ten tył usztywnić, żeby był mniej reagował na te nierówności, ci bardziej wtedy będziemy dostawać te nierówności, że tak powiem, po dupie, w tyłek. No ale to już kwestia indywidualnych ustawień. Z tyłu mamy oczywiście wszystko na LEDach, kierunkowskazy są na LEDach, tak samo tutaj ta lampka jest na LEDach. Nie wiem, jak podświetlenie tablicy jest również na LEDach. Żadnych zapasowych żarówek ze sobą wozić nie musimy, bo i tak byśmy nie umieli ich wymienić. Z tyłu mamy dwutłoczkowy zacisk hamulcowy. To jest oczywiście podyktowane tym, że mam tutaj układ hamulcowy CBS. Z przodu tłoczków było 3, z tyłu mamy 2. W związku z tym hamując przednim, czyli ręcznym hamulcem albo nożnym, zawsze uruchamiamy oba hamulce, i przedni, i tylni. Motocykl, tutaj ten układ hamulcowy sam dobiera moc tego hamowania, żeby było bezpiecznie. Często się słyszy, że ten CBS to jest jakieś nowe, to jest w ogóle bez sensu, lepiej samemu hamować. Wszystko, co wspomaga hamowanie w sytuacjach awaryjnych, jest dobre, moim zdaniem. I jeżeli nie jesteśmy zawodowym jakimś motocyklistą, który jeździ gdzieś na jakichś zawodach, na jakichś wyścigach, to CBS jest również bardzo dobrą opcją. Wiadomo, że ABS jest lepszy, ale w sowieckich piątkach ABS jest rzadko spotykany, dlatego że nie jest wymagany przez prawo. Tak CBS tutaj już wymagany jest.
Dochodzimy do silnika z drugiej strony. Tutaj mamy dosyć fajny dostęp mamy do świecy zapłonowej. Chociaż to już nie dwusuw, żeby trzeba było ją wykręcać. Tutaj jest bagnet, tu zapeniamy sobie olej. Tutaj mamy jedną rzecz, która powiedzmy jeszcze, jak patrzymy sobie na dole, to mamy tutaj jedną rzecz, która jest jeszcze starym rozwiązaniem, można powiedzieć. To znaczy tutaj jest blokada kierownicy. Nie jest w jednym miejscu na kluczyku, tylko tutaj mamy blokadę, musimy wyłączyć silnik, a potem tutaj jeszcze zablokować sobie kierownicę, żeby nam ktoś motocykla nie ukradł. Widzę, że bardzo fajnie jest tutaj rozwiązana cewka zapłonowa, ponieważ cewka zapłonowa tutaj, jak mamy świecę zapłonową do cewki, cewka jest z przodu, więc bardzo będzie fajnie chłodzona, bo one się lubią zagrzewać, nie jest pod bakiem i mamy do niej dobry dostęp, gdyby nam się miała zepsuć czy coś, to łatwo ją tutaj wymienić, nie trzeba ściągać baku. W większości sprzętów te cewki są schowane pod bakiem. Tutaj ani ona nie szpeci, prawie jej nie widać, a jest w dobrym, dobrym miejscu. Fajnie, podoba mi się to rozwiązanie. No, z przodu sygnał mamy tutaj, tak jak zwykle, może z przodu jest, żeby go było dobrze słychać. No, tutaj mamy taką plastikową zaślepeczkę, która nam ukrywa tutaj układ wtryskowy. To też ma efekt wizualny, raczej dawać, nic więcej tutaj nam to nie daje. Bak. Dobra, bak jest 16-litrowy. Ja sobie tu obrócę w drugą stronę. Bak jest 16-litrowy. Na baku mamy takie gumy, przez co nie rysujemy, nie jest to plastik, to jest normalnie miękka guma. Nie rysujemy przez to baku naszymi kolanami. Bak jest biała perła i srebrna perła. Bardzo ładny perłowy lakier. W kontraście z tym matowym lakierem, który jest wszędzie indziej. No, mi się to bardzo, bardzo podoba. Tutaj fotel, mimo tego, że wygląda, że jest zamszowy, jest z gumy, to tylko tak wygląda, że to jest zamsz. Bardzo fajnie to zrobione, bo nawet zdążył mi ten motocykl zmoknąć na tych testach i bardzo szybko to wysycha. Nie miałem mokrej skóry pod spodem. I teraz tak, sprzęt nie ma bagażnika, by można by powiedzieć, ale jednak bagażnik ma. Znaczy tu dookoła tej kanapy mamy takie orurowanie i albo bierzemy sobą pasażera, albo bierzemy sobą bagaż. Tutaj jeżeli położymy sobie bagaż, to możemy go fajnie sobie do tej rurki tutaj przyczepić jakimiś gumami, jakąś siatką. Można fajnie przyczepić, wtedy jedziemy sami solo. Ale nie oszukujmy się, w Słoweskach piątkach we dwie osoby turystycznie to raczej tylko i wyłącznie na krótkie przejażdżki. Na dalszą trasę z tą weską piątką można jechać, ja bardzo zachęcam. Tym sprzętem będzie nawet wygodnie i dosyć tanio. Natomiast we dwie osoby, no i wtedy tutaj możemy sobie jakiś namiot czy jakieś pakunki zapakować. Jakbyście chcieli zobaczyć, co jest pod kanapą, to potrzebujemy dwóch rąk, żeby ją otworzyć. O, proszę, pod kanapą nie schowamy nic. Tu jest mały schowek na narzędzia.
Natomiast pod kanapą schować się nie da nic. Tu jeszcze jest jakieś miejsce, coś by tu jakoś można było wsadzić, jakąś drobiazg, ale widzicie tutaj praktycznie co byście nie wsadzili, to może tam na dole wypaść. To jest po prostu tylko dostęp do bezpieczników, do przekaźnika, to jest przekaźnik rozrusznika najprawdopodobniej. Tu będzie gniazdo diagnostyczne do wtrysków chyba, tak jest tu, no tak powinno być gniazdo diagnostyczne tutaj po kształcie wnioskuję, więc tutaj tak naprawdę jest tylko dostęp do elektroniki. Nie warto tego otwierać. O ile się nie mylę, ale to mogę się mylić, ta kosteczka służyła w Keewayach do podłączania akcesoryjnego alarmu. Odpinało się tą skrzynką, można było sobie alarm podłączyć właśnie w motocyklach marki Keeway. Na tarasie widokowym zaczęło być tłoczno, więc nie dało się już dalej nakręcać. Nie chciałem też przeszkadzać ludziom, którzy tam zwiedzają. Ani oni mi nie chcieli chyba przeszkadzać. Natomiast została nam jeszcze do omówienia deska rozdzielcza, kierownica, więc to by było jeszcze do popatrzenia. Zatrzymałem się tutaj w takim terenie leśnym troszeczkę. Tak, troszkę asfalt się kończy, wchodzi w las. Taki sprzęt, na takich drogach ten motocykl czuje się bardzo dobrze. Ok, zacznijmy może od licznika, bo licznik jest okrągły, klasyczny, wygląda ładnie klasycznie, natomiast jest, jak widać, LCD i ma wszystko, co byśmy potrzebowali. Czyli mamy prędkościomierz, mamy przebieg całkowity tego motocykla 501 km, mamy wskaźnik, który bieg mamy zapięty. Ja teraz wbiję jedyneczkę, pojawi nam się jedynka, luzik, tu mamy luz. Pokazuje nam kierunkowskazy, lewy czy prawy, wszystko jest na jednym wyświetlaczu, długie światła, krótkie. Bardzo czytelny wyświetlacz, pod słońce też dosyć dobrze wyświetla, jak słońce na niego świeci. Nie mamy przycisku gumowego, mamy tylko dotykowy. To jest dobre, bo nie korci, żeby przełączać czegokolwiek w trakcie jazdy. Tu mamy Enter Trip. Nie wiem, czy to się jakoś dwa na raz przyciska, to by trzeba było się dowiedzieć, co tu jeszcze można zobaczyć. Mamy gniazdo USB i mamy już tutaj nowe USB-C, mamy standardowe, jeszcze USB-C. Teraz takie kabelki są w nowych telefonach, że z USB-C ładujemy na USB-C, czyli mamy tutaj normalnie ładowarkę do telefonu, do nawigacji, coś im potrzebowali. Kluczyk bardzo ładny, z taką metalową wstawką, ładnie się prezentuje, nie jest taki w dotyku byle jaki, fajny jest. Zaślepki gumowe mamy też na śruby przykręcające tutaj na to mocowanie amortyzatorów. Na lekki minus mógłbym powiedzieć, że jest przełącznik kierunkowskazów, bo Możemy włączyć sobie na lewo, mamy włączony lewy, mamy włączony prawy, natomiast kasowania nie ma jak zwykle przycisk na środek, tylko musimy cofnąć na środek. Ma to swoje plusy, minusy. Główny minus jest taki, że ja często jak jadę motocyklem i wyjechałem z zakrętu, wyjechałem ze skrzyżowania, to zwykle nie patrzę, żeby go wyzerować, tylko po prostu kasuję. Nawet w trakcie jazdy kontrolnie sobie wyłączam. Tutaj nie ma takiej możliwości, tutaj jest mechaniczny jeszcze starego typu, że tak powiem. Kiedyś tak było, że prawo, lewo i nie było kasowania na środkowym przycisku. Tutaj właśnie tak jest. Mamy tutaj przełącznik krótkie, długie, też dość mały, nie taki duży, jak, tylko jest drobny, ale idzie kciukiem, tu nawet w rękawiczkach dosyć wygodnie idzie. Sygnał pod ręką. Klameczkę mamy nieregulowaną, sprzęgła, więc jest tutaj jakby, no ale z czegoś ta cena musi wynikać, tak? Mamy 10 500 chyba on kosztuje, widziałem w tej chwili, więc nie jest to wygórowana cena jak za Keewaya, bo jakość tego sprzętu jest bardzo dobra moim zdaniem. I będzie, bo Qianjiang i Keeway w ogóle jakościowo dobre sprzęty robią. Natomiast tutaj oczywiście zaoszczędzono troszkę, jest klamka nieregulowana. Idziemy sobie na prawą stronę. Po prawej stronie mamy odbicia lustrzane tamtego zespołu przełączników po lewej stronie. Patrzcie, widzicie, lewej strony, z prawej jest odbicie lustrzane, tutaj też jest suwak, ale nie włączam tutaj światło jak kiedyś było, tylko właśnie awaryjne możemy sobie włączyć wtedy kierunkowskazy, tak, awaryjne światła, czy coś jest nie tak. Tutaj mamy wyłącznik silnika, awaryjny wyłącznik silnika. Znowu, nie jest on czerwony, jest odbiciem lustrzanym tamtej strony, więc być może dlatego zdecydowano się na to, żeby tutaj po lewej stronie nie było kasownika, tylko był prawy, lewy. No, tu mamy na dole rozrusznik. I tyle. Lusterka, jak dla mnie, troszkę za nisko, dość są nisko. Tutaj trzeba by, jak na mój wzrost 1,82 m, widzę łokcie, jak jadę w swój, muszę po prostu się zwężać, żeby dobrze widzieć. Natomiast tu by dobrze było sobie po prostu dorzucić jakieś zwyżki, żeby to było wyżej z tym wzrostem, co ja mam. No, słuchajcie, to ode mnie o tym sprzęcie tyle. Nie wiem, czy jeszcze w tym roku, bo już mamy końcówkę września, nie wiem, czy w tym roku jeszcze coś będę kręcił. Jeśli tak, to jeszcze zobaczycie, jak nie, to do zobaczenia wiosną. Hej!